Caly Twój. Twoje czoło pochylone, ciężkim życiem tak strudzone. Modlisz się za świat. W Twoim sercu zawsze brzmiało Totus Tuus, Maria. Gdy pod ścianą płaczu byłeś, twarz swą w dłoniach kryłeś. Serce łkało. Totus Tuus, Maria. Przepraszam za grzech. Gdy postrzelił cię zły człowiek, życie zdmuchnął z twoich powiek. Swojej matce życie zawierzyłeś. Totus Tuus, Maria. Bez trudu przebaczyłeś. Niech stąpi duch Twój, milkły tłumy całe, i odnowi oblicze ziemi. Wtedy tak ogromne tej ziemi nagle stały się małe. Wtedy ciche, dzisiaj Sanctus, Sanctus, Sanctus krzyczą, a Ty z niebieskiej krainy przyglądasz się wszystkiemu. Naszym sercom każesz wołać, Totus Tuus, Maria.